Hej, dzisiaj robię czekoladki Reese's. Przepis bardzo prosty, jak zwykle zresztą. Zobaczcie, zrobiłam dwie wersje, która Wam się bardziej podoba. Nie myślę, że chyba te fajne, czekolada pyszna. W środku mamy masło orzechowe, idealne, z orzeszkami, chrupiące. Przepyszne połączenie. Jak obiecałam w ostatnim odcinku, rozdaję zabawki. Trafiają one do... Mam ściągę. H, H, K, H. Nie, jeszcze raz. H, K, H, S, H, H, S, H, Z, S, B, S. Po chińsku, japońsku, nie wiem po jakiemu, <laughs> ale ciężko było. <laughs> Serdeczne gratulacje. Cieszę się bardzo, że trafiają do Ciebie. Napisz do mnie wiadomość na YouTubie z adresem do wysyłki. Liga ciasteczkowa trwa, ciasteczka otrzymują. Rafi, Jagoda M S P, Jagoda Błaszczyk. Serdeczne gratulacje. Najlepszy moment w filmie. <laughs> Oczywiście. Próbuję. Mm. Ojejku, uwielbiam. W ogóle samo masło orzechowe uwielbiam, aż w połączeniu. Mm. Jak się je, to się nie mówi. Z czekoladą. Wyśmienite. Lista składników przygotowana. Zabieram się do pracy. Pierwszy etap. Rozpuszczam dwieście gramów mlecznej czekolady w kąpieli wodnej. Czekolada zaczyna się rozpuszczać i mieszamy. Czekolada już prawie się rozpuściła. Mieszam, żeby ją lekko przestudzić. Nasze Reese's zrobię dzisiaj w takich oto foremkach. Przygotowałam sobie silikonowe, ale tutaj zobaczcie, ucięłam z papilotek do mafinek, żeby były, no troszkę gdzieś tu mam takie, to nic, <laughs> żeby miały właśnie taki kształt i taką wielkość, a pędzelek użyję do rozprowadzenia czekolady. Łyżeczkę przestudzonej czekolady dajemy do foremki. No może trzeba będzie więcej zaraz, bo tu mi zostało na łyżeczce. I pędzelkiem sobie to równomiernie rozprowadzę. Podobnie działam z silikonowymi, tylko oczywiście nie będę wypełniać ich całych, też ich nie chciałam obcinać, bo później wykorzystam pewnie do innych ciasteczek. No do połowy. Jak mi wyjdzie, zobaczymy. Czekoladę musimy, część czekolady musimy zostawić oczywiście, a to wkładamy do lodówki. Robię nadzienie do Reese's. Dwie łyżki masła orzechowego. Widzicie? Tam są kawałeczki orzechu, może być gładkie, jakie lubicie. Dodaję jedną czwartą szklanki cukru pudru, szczyptę soli i kropelkę olejku waniliowego. Wszystko miksuję. Nakładamy masę orzechową. Maciek mówi, co za gluty tu są. No orzeszki są. No, jak powiedziałam, można zrobić bez orzeszków. Ja lubię orzeszki. I co? Powiedziałam, żeby zostawić czekoladkę. No właśnie, żeby zrobić teraz, zalać, równiutko rozprowadzam. Na parę godzin musimy wszystkie wsadzić do lodówki. Reese's zastygło. I teraz uwalniamy. Ja tutaj nożem pomogę. O, zaczynamy tak. I fajnie. Ekstra. Schodzi. O, z silikonu nie ma problemu.
O, ładne. Zobaczcie, jakie babeczki. Nawet równo mi wyszła. Postarałam się. Reese's gotowe. Serwis! Zaglądajcie na Facebooka, znajdziecie tam zwiastun, na Instagramie oczywiście, przedpremierowe zdjęcia. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, będziecie na bieżąco, a ja dotrę do nowych odbiorców. Jeśli już zasubskrybowałeś mój kanał, kliknij dzwoneczek, a dostaniesz <laughs> powiadomienie o nowym filmie. Reese's wyszło mi idealne, takie jak oryginalne. O proszę, jak ja rymuję nawet. Żegnam się ciasteczkowo, do następnego odcinka.